Siemanko, witam w pierwszym odcinku z poradników do Camtasia Studio osiem. Yy, Od razu możecie zobaczyć różnicę w moim głosie. To już jest taki bardziej jak mam w życiu realnym. No, mikrofon mam nie za dobry, no a starałem się jakoś skonfigurować tutaj mój i widzę, że to mi jakoś lepiej wychodzi. Więc tak, już nie przedłużamy, tylko wchodzimy w Library i tutaj w ogóle program w ogóle jest ba- sam ba- banalny w obsłudze. Yy, I tak. Weźmy sobie, właśnie w Liberty mamy takie podstawowe yy, intra i nie intra, tylko muzyka niedodana i takie właśnie. Więc tak, yy, jak go użyć? Jak w ogóle podgląd? Klikamy dwa razy, a jak użyć? Klikamy i przeciągamy na tracka jedynkę. Tutaj z przodu sobie go ustawię. I tak, tym plusikiem rozwijamy, tu mamy nasz tekst. I puśćmy sobie. O, i teraz ten tekst sobie zedytujemy na intro do poradnika. Jak widzicie, nawet ładnie to mi wyszło. I zobaczymy. No, i ładnie to działa. Tu przepraszam, że nie będziecie słyszeć muzyki, jaka tu będzie grała. Lecz nie wiem po prostu, co z tym jest, czy właśnie czegoś nie ma, ale Bandicam mi po prostu nie nagrywa dźwięku z Camtasia. Z innych mi nagrywa, tylko nie Camtasia. Niedługo też będzie może The Crew na kanale, chociaż nic jeszcze nie będę zdradzał, bo nic nie mogę. Dobra, a więc tak, muzykę też tu mamy, ja sobie wezmę tą na samej górze, też tu przeciągamy i puszczamy. No, ładnie jest. Tutaj wchodzimy w audio <clears throat> i na przykład sobie tutaj obniżymy dźwięk, podwyższymy znaczy dźwięk na taki i zobaczmy. No i bardzo ładnie to mi wyszło. Tutaj oczywiście to możemy sobie plusik i to też możemy sobie tu przeciągnąć. I jak widzicie, to nam się składa i to nam zajmuje tylko jeden track, a tylko jedną ścieżkę, a zobaczcie, tyle tam jest rzeczy na wciskane. I patrzcie, wszystko ładnie działa.
No i głównie z tego odcinka, o, jeszcze tutaj mamy na przykład y, w kalust, czyli tekst i tak dalej, różne pierdółki, takie jak, zobaczcie, takie fiu, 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 czy tak dalej. W ogóle program bardzo łatwy w obsłudze, bardzo fajne efekty można w nim wykonać i właśnie nie trzeba tutaj brać tych swoich, tych tutaj podstawowych. Ja na przykład moje intro nie jest podstawowe, tylko pobrałem sobie filmik, wrzuciłem go tutaj właśnie i bardzo ładnie mi działa, jak widzicie. I co? I tak, teraz to by było... Nie, jeszcze. Widzicie, już bym chciał kończyć, a jeszcze nie wszystko wam wyjaśniłem. Tu w audio już mówiłem, yy, tutaj w tym zoomie. Yy, jak możecie zobaczyć, tak się przemieszcza fajnie. O, bardzo proszę. Yy, I dalej. Tutaj w transmission mamy takie przejście, na przykład ja sobie tu dam takie i patrzcie. I widzicie, nie tak normalnie. I jak wcześniej powiedziałem, wszystko ładnie nam działa. Tutaj oczywiście mamy przybliżenie, oddalanie. O, no znaczy tutaj tego. Przepraszam. Yy, tutaj yy, no, tych filmików, co tutaj mamy. Tutaj mamy cofanie, tu mamy powracanie do tego, co cofnęliśmy, czyli przywracanie, wycinanie. Yy, to jest takie, yy, jakby to powiedzieć, rozdzielanie, o. Yy, tutaj kopiowanie, tu wklejanie i tutaj ścieżki możemy dodać, tu blokujemy, czyli że nic już nie możemy zmienić. O, bardzo proszę. Jak widzicie, już nic nie mogę zmienić. Yy, a więc tak. Ładnie działa. A jest zablokowane. Dobra, odblokujmy sobie to tutaj, że tego nie widać. A więc tak. Yy, track, no w ogóle, jak tracka chcemy dodać, to albo sobie przeciągamy po prostu na te, tutaj, gdzie mamy plusika, nie nazwę na przykład track piątka, track jedynka, track, tru, track trójka. Albo możemy też kliknąć dodaj tracka. Możemy też, nie, już nie wiem, tak to. No, usuwać już nie umiem, ale po co usuwać, przecież to nam nie zajmuje pamięci. I dobra, i dalej. Tutaj mamy import media, czyli media ze swojego komputera, tu możemy zimportować. Yy, tu mamy record the screen, Czyli możemy nagrywać, ale to Camtasia Recorder by nam się musiała pobrać. I Produce and, Produce and Share. Wybaczcie mój English, y, nie jest zbyt ładnie perfekt, tak jak mówiłem już wcześniej. I tu możemy wybrać, y, jak to chcemy zrobić. Ja biorę zawsze w M P cztery only up to y, sto osiem, tysiąc osiemdziesiąt p i myślę, że to widać. O, i no właśnie, uwaga taka jedna. Yy, możemy wziąć tutaj właśnie to, albo możemy wziąć tutaj to. Sam osobiście polecam to, bo to nam yy, właśnie tylko to nasze już w tym danym formacie M P cztery nam umieszcza nasz filmik, a to nam umieszcza nie dość, że tylko ten filmik, tylko jeszcze tam jakieś pierdółki, nie pierdółki, jakieś zdjęcia, nie zdjęcia. A więc mówię, polecam to, nie zapychajcie sobie komputera, bo szkoda. I mówię, i to by było już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że pomogłem. Jak pomogłem, to wiecie co robić. Jak napisa-, jak zrobiłem coś źle, albo ci nie pomogłem lub coś, to napisz w komentarzu, możesz dać łapkę w dół, tylko mówię, napisz w komentarzu. I to byłoby na wszystko z mojej strony. Na razie.